Serdecznie Was witam. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witamy też tych wszystkich, którzy są z nami na transmisji już teraz na naszym fanpage'u wspólnotowym. Dzisiaj mamy święto ikony wspólnoty. Nasza ikona nosi wezwanie Życiodajne Źródło i u braci prawosławnych jej święto jest obchodzone w piątek po Wielkanocy. I nasze Wielkanoce się nie pokrywają terminami katolicka i prawosławna, ale chcieliśmy zainicjować we wspólnocie taką właśnie tradycję, żeby co roku w piątek wielkanocny mieć taki czas czuwania przy ikonie, taki czas uwielbienia też w czasie paschalnym, w białym tygodniu. I dzisiaj zaczynamy ten zwyczaj. Ufam, że on się jakoś przyjmie i że daj Boże za rok będziemy mogli czuwać tutaj razem w takim gronie wspólnotowym w Kościele. Dzisiaj łączymy się z tymi, którzy są na transmisji. Kiedy mówimy o tym, że jest święto ikony, to nie chodzi o to, że czcimy obraz jako przedmiot, obraz jako wizerunek, tylko czcimy tę tajemnicę wiary, którą ta ikona nam objawia. Bo tak traktujemy tę ikonę, że ona jest takim proroctwem dla wspólnoty, że ona nam coś mówi o Bogu, że ona nam coś mówi o naszej relacji z Nim, że ona jest takim oknem na niebo, bo taką rolę ikony odgrywają. I dzisiaj chcemy Bogu dziękować właśnie za to, że ta ikona do nas przywędrowała. Jesteśmy wdzięczni za Karolinę i Łukasza, młode małżeństwo, które tę ikonę kiedyś spotkało podczas swojej podróży poślubnej w Grecji. Jesteśmy wdzięczni siostrze Bogumile z opactwa Benedyktynek w Żarnowcu, która tę ikonę dla nas napisała. Ta ikona powstawała przeszło rok i była otoczona modlitwą. Powstawała w takiej atmosferze modlitwy siostry i naszej modlitwy, jak wiecie, która towarzyszyła temu powstawaniu tej ikony. Poświęcił tę ikonę, pobłogosławił ją biskup Andrzej Siemieniewski. I dzisiaj chcemy się zatrzymać właśnie przy tej ikonie i czytać tę ikonę jako proroctwo dla wspólnoty na ten czas. To jest też taka szczególna ikona, bo ona w tradycji prawosławnej jest związana z modlitwami o uzdrowienie, z modlitwami w czasie epidemii, więc dzisiaj będziemy też przy tej ikonie modlić się o ustanie pandemii, będziemy się modlić za naszych chorych. I dzisiaj też szczególnie we mszy świętej będziemy polecali siostry benedyktynki z Żarnowca w opactwie, ponieważ dotknął je COVID w ostatnim czasie. Kilkanaście sióstr jest zakażonych. Wśród nich jest sporo sióstr już w podeszłym wieku, schorowanych, więc tę Eucharystię szczególnie ofiarujemy właśnie za siostry z Żarnowca i za naszych chorych też. Ale będziemy uwielbiać Pana Boga podczas tej Eucharystii za to, że pobłogosławił nas swoją obecnością, pobłogosławił nas ludźmi, pobłogosławił nas tą swoją niezwykłą miłością i będziemy przy tym życiodajnym źródle dzisiaj czuwali. Do późna w nocy, więc trwajmy teraz i ofiarujmy Bogu te wszystkie intencje i uwielbiajmy Go przede wszystkim i dziękujmy Mu za to, jak jest dobry. Chcemy dzisiaj czytać naszą ikonę jako proroctwo dla wspólnoty i może nie tylko dla wspólnoty. Wezwanie tej ikony to jest życiodajne źródło. I kto jest tym życiodajnym źródłem na tej ikonie? Jezus Chrystus. Ten, który powiedział o sobie: jeśli ktoś jest spragniony, a wierzy we mnie, niech przyjdzie do mnie i pije. I pierwszym słowem proroczym, które nam ta ikona mówi dzisiejszego wieczoru, jest właśnie to, że Jezus Chrystus jest w centrum naszego życia. Ten, o którym śpiewaliśmy przed chwilą, że zmartwychwstał, że żyje dziś. My nie głosimy prawdy historycznej, my głosimy prawdę żywą. I ta ikona nam mówi tego wieczoru właśnie przede wszystkim to. I w tej pierwszej części czuwania się zatrzymajmy na tym słowie proroczym, które nam ikona mówi. Jezus jest centrum. On jest tym źródłem życiodajnym, które nas zaprasza. I zatrzymajmy się w tej pierwszej godzinie także na tym, czego nas uczy Maryja z tej ikony. Jeżeli Jezus jest w centrum, jeżeli On jest źródłem, to się zatrzymajmy na tym, że Maryja nas uczy, że trzeba Jezusa mieć w sercu, że trzeba wszystkie Jego słowa, wszystkie Jego sprawy zachowywać, rozważać i zatrzymywać. I na tych dwóch prostych prawdach, które są proroctwem głoszonym nam przez tę ikonę, zatrzymajmy się w tej pierwszej części czuwania. Jezus jest źródłem. Maryja uczy nas, jak zachowywać w sercu, rozważać Jego słowa i żyć tymi słowami. Wczoraj modliłem się o to, żeby nam Duch Święty podsunął jakieś słowo na ten wieczór. I ufam, że słowem dla nas jest taki fragment z 35 rozdziału Księgi proroka Izajasza.
Niech się rozweselą pustynia i spieczona ziemia. Niech się raduje step i niech rozkwitnie. Niech wyda kwiaty jak lilie polne. Niech się rozraduje, skacząc i wykrzykując z uciechy. Chwałą Libanu ją obdarzono, ozdobą Karmelu i Szaronu. Oni zobaczą chwałę Pana, wspaniałość naszego Boga. Pokrzepcie ręce osłabłe, wzmocnijcie kolana omdlałe. Powiedzcie małodusznym: odwagi, nie bójcie się. Oto wasz Bóg, oto pomsta, przychodzi Boża odpłata, On sam przychodzi, by was zbawić. Wtedy przejrzą oczy niewidomych i uszy głuchych się otworzą. Wtedy chromy wyskoczy jak jeleń i język niemych wesoło wykrzyknie. Bo trysną zdroje wód na pustyni i strumienie na stepie. Spieczona ziemia zmieni się w pojezierze, spragniony kraj w krynice wód, a badyle w kryjówkach, gdzie legały szakale, w trzcinę i sitowie. Będzie tam droga czysta, którą nazwą drogą świętą. Nie przejdzie nią nieczysty, gdy odbywa podróż, i głupi nie będą się tam wałęsać. Nie będzie tam lwa, ni zwierz najdzikszy nie wstąpi na nią, ani się tam nie znajdzie, ale tamtędy pójdą wyzwoleni. Odkupieni przez Pana powrócą, przybędą na Syjon z radosnym śpiewem, ze szczęściem wiecznym na czołach osiągną radość i szczęście. Ustąpi smutek i wzdychanie. Amen. Amen. Jezus jest źródłem. Maryja nas uczy, jak zachowywać, żyć Jego słowem, jak je rozważać. Trwajmy teraz na modlitwie. Witajcie, kochani, nasi młodzi, w drugiej części czuwania. W każdej tej części chcemy czytać ikonę jako proroctwo dla nas, dla wspólnoty. W pierwszej części czytaliśmy w niej proroctwo o tym, że Jezus jest w centrum, że On jest źródłem. Czytaliśmy proroctwo o tym, że Maryja nas uczy zachowywać Jego słowa, żyć tymi słowami, trwać w nich. A w tej drugiej części odczytajmy dla nas takie proroctwo o wspólnocie, że jak Jezus jest w centrum, to On nas gromadzi we wspólnotę.
A ta wspólnota to są bracia i siostry w różnym wieku, różnych pokoleń. Tak jak w tej dolnej części naszej ikony, kiedy starsi tam czerpią, podchodzą młodsi, jakaś mama niesie na ręku swoje dziecko i służymy sobie nawzajem. I niech w tej godzinie nas prowadzi właśnie takie proroctwo z tej ikony, że jesteśmy we wspólnocie, żeby służyć. Że są ludzie, którzy potrzebują przyjść do tego źródła i żebyśmy mogli im zaczerpnąć z tego źródła takiej wody, którą nam daje Jezus, żeby oni potem czerpali dla innych. Więc z takim proroctwem z tej ikony zostańmy na ten czas. Cieszmy się też sobą, cieszmy się tym, że jesteśmy taką wspólnotą wielopokoleniową, od 70 plus, nie wiem ile was tam najmłodsza u was osoba ma lat 16, nie? Czyli od 16 gdzieś do 70 plus. Nie? I wszyscy sobie tak właśnie służymy. Jeżeli Jezus jest w centrum życia każdego, jeżeli Jezus jest w centrum mojego życia, to nie ma znaczenia, ile ja mam lat, nie ma znaczenia, że ja jestem nauczycielem, a tu stoją uczniowie z mojej szkoły na przykład. Nie? To wtedy jesteśmy braćmi i siostrami i wtedy każdy z nas czerpie i każdy z nas się tym dzieli. Cieszmy się tym proroctwem płynącym z naszej ikony dzisiaj. Bardzo serdecznie Was witam. Jesteście bardzo dzielni na tej ostatniej części naszego czuwania przy ikonie, świętowania z ikoną Życiodajne Źródło. Chcemy dzisiaj tę ikonę też czytać jako proroctwo dla wspólnoty, jako proroctwo dla każdego z nas. W pierwszej części czytaliśmy z tej ikony prawdę o tym, że Jezus jest źródłem, że On jest w centrum. I prawdę o tym, że Maryja pokazuje nam, jak zachowywać wszystko w sercu, jak żyć tym słowem, jak je wypełniać. W drugiej części czuwania czytaliśmy w tej ikonie proroctwo o wspólnocie takiej właśnie wielopokoleniowej, która sobie służy nawzajem. W trzeciej części tego czuwania zapraszam Was, żebyśmy odczytali w tej ikonie proroctwo o obecności Boga po prostu. Kiedy na nią patrzymy, to wydaje się, że to wszystko jest jedna rzeczywistość, ale tak naprawdę na tej ikonie są dwie rzeczywistości. One są oddzielone tymi skałami. Nasza rzeczywistość to jest to, co tutaj poniżej.
To jest taki mały detal na ikonie, tak z daleka to nie widzicie, ale potem możecie podejść albo sobie na reprodukcji zobaczyć. Tutaj w tej grocie wisi też ikona Maryi. Taka ikona w typie wschodnim, która się nazywa Eleuza, czyli czuła. Taka ikona, na której Jezus się przytula do policzka Maryi. I ta rzeczywistość, w której my jesteśmy, z tymi znakami Bożej obecności, z tą ikoną, ze światłem, z wodą, to jest ta nasza rzeczywistość. Ta rzeczywistość jest tak naprawdę przed naszymi oczami zakryta w tym naszym świecie. Ale ta ikona daje nam takie światło, daje nam takie proroctwo o tym, że Bóg jest obecny wśród nas. Że On jest zakryty, On jest tajemnicą, ale On jest obecny wśród nas. I że ta wspólnota, o której mówiliśmy w tej drugiej części, jest znacznie szersza niż tylko ta wspólnota tych ludzi najróżniejszych połamańców, którzy do tego źródła przychodzą. Ta wspólnota obejmuje też świętych, których tu reprezentuje Maryja. Maryja w tym geście, który nam pokazuje, jak się oddać Bogu, jak się modlić do Niego, jak Go uwielbiać. Niech nas na koniec tego dnia, tego czuwania pięknego, długiego, wielogodzinnego czuwania przy ikonie prowadzi właśnie to proroctwo. Bóg jest. Bóg jest z nami. On jest. I dzisiaj też powtarzamy to słowo z Izajasza z 35 rozdziału. Niech się rozweselą pustynia i spieczona ziemia. Niech się raduje step i niech rozkwitnie. Niech wyda kwiaty jak lilie polne. Niech się rozraduje, skacząc i wykrzykując z uciechy. Chwałą Libanu ją obdarzono, ozdobą Karmelu i Szaronu. Oni zobaczą chwałę Pana, wspaniałość naszego Boga. Pokrzepcie ręce osłabłe, wzmocnijcie kolana omdlałe. Powiedzcie małodusznym: odwagi, nie bójcie się. Oto wasz Bóg, oto pomsta, przychodzi Boża odpłata. On sam przychodzi, by was zbawić. Wtedy przejrzą oczy niewidomych i uszy głuchych się otworzą. Wtedy chromy wyskoczy jak jeleń i język niemych wesoło wykrzyknie. Bo trysną zdroje wód na pustyni i strumienie na stepie.
Spieczona ziemia zmieni się w pojezierze, spragniony kraj w krynicę wód, a badyle w kryjówkach, gdzie legały szakale, w trzcinę i sitowie. Będzie tam droga czysta, którą nazwą drogą świętą. Nie przejdzie nią nieczysty, gdy odbywa podróż, i głupi nie będą się tam wałęsać. Nie będzie tam lwa, ni zwierz najdzikszy nie wstąpi na nią, ani się tam nie znajdzie, ale tamtędy pójdą wyzwoleni, odkupieni przez Pana powrócą, przybędą na Syjon z radosnym śpiewem, ze szczęściem wiecznym na czołach, osiągną radość i szczęście, ustąpi smutek i wzdychanie. On jest, Bóg jest obecny w naszym świecie, w naszej rzeczywistości. Amen.